W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu Chryste, całym sercem łaknę Twego cudu. Jesteś moją ostatnią deską ratunku. Bez Ciebie nie będę wiedziała, co czynić. Życiowe okoliczności zdają się czasem mnie przytłaczać. Zdarza się, że się załamuję. Wiem jednak, że wiara jest moją bronią i pragnę walczyć z Tobą u boku. Proszę, przyjdź mi na pomoc. Jezu, błagam, wejrzyj na to wszystko, co dzieje się teraz w moim życiu i pobłogosław moje dni. Proszę, niech Twoje miłosierdzie przepełni każdy aspekt mego życia. Dopomoże mi w rozwiązaniu problemów i poradzeniu sobie z trudnymi emocjami. Tak wiele nagromadziłam ich w swoim